Cześć, witam na swoim kanale Filipiny Moja Historia. Dzisiejszy film będzie nosił tytuł Ręce opadają. Zobaczcie, co będę w tym filmie przedstawiał. Słuchajcie, jak zapewne wiecie, do Polski z rodziną wróciliśmy trzeciego maja tego roku. Od razu w miesiącu maju w Urzędzie Miejskim w Kobyłce załatwiłem żonie i córce meldunek oraz załatwiłem numery PESEL. To pierwsza rzecz, jaką trzeba było zrobić. W dalszym ciągu czekamy na kartę pobytu, ale dokumenty te jeszcze nie zostały złożone. Ale w czym jest rzecz? Posłuchajcie. Jak zapewne wszyscy wiecie, każdemu dziecku w Polsce należy się tak zwany zasiłek rodzinny w postaci pięćset plus. Słuchajcie, jest w tej chwili już trzeci wrzesień. Ja do tej pory żadnego zasiłku na swoją córkę nie otrzymałem i nie wiem, kiedy ten zasiłek otrzymam. Otóż sytuacja wygląda w ten sposób, że jeszcze w miesiącu maju zarejestrowałem się na ePUAP w zusie i zarejestrowałem córkę, żeby ten zasiłek dla niej uzyskać. Złożyłem dwa wnioski, bo jeden wniosek to był do końca maja, bo to był jakiś okres, że do końca maja trzeba było złożyć, a następny okres zasiłkowy był od pierwszego czerwca, więc złożyłem jeden na, na maj, a drugi na czerwiec i na następny już roczny okres. Ale okazało się tak, że dostałem informację e-mailem z zusu na, na, na swoje konto ePUAP, że nie, zasiłek nie został przyznany z tego powodu, że nie mogą stwierdzić, czy jestem ojcem dziecka. Poproszono mnie o akt urodzenia, akt urodzenia dziecka. Wobec powyższego zrobiłem skan i wysłałem ten akt. Ale okazało się, że ten dokument jest no, dla nich nieczytelny. No być może był nieczytelny, bo mój skaner może nie jest najlepszy i po prostu ZUS ma takie wymogi, że takich dobrych plików o wysokiej rozdzielczości po prostu nie przyjmuje. Słuchajcie, wobec powyższego, że, że miałem problem z wysłaniem poprawnego tego pliku, poszedłem sam do, do zusu w Wołominie i pani w, w urzędzie sama swoim skanerem zeskanowała ten dokument i po prostu wysłała. Miałem poczekać jakiś tam czas i miała być odpowiedź. Ale co się okazuje? Odpowiedzi w dalszym ciągu jednak nie było. Czekałem, czekałem i nic. Wobec powyższego skontaktowałem się z infolinią zusu. Pani na tej infolinii powiedziała mi, że zasiłek mi się należy, ale nie wiedzą, dlaczego ten zasiłek nie został przyznany. I z tą infolinią kontaktowałem się bodajże do tej pory już chyba ze trzy albo cztery razy. I słuchajcie, żadnych efektów po prostu tego nie było. Wobec powyższego poszedłem jeszcze raz do zusu w Wołominie i pani poleciła mi, żebym napisał takie pismo ponaglające, żeby, żeby ten zasiłek po prostu mi przyznano. Ale co się okazało? Druk ten mam do tej pory, trzymam go, bo wziąłem pokwitowanie, ale no jak widzicie, zasiłku rodzinnego dalej nie mam. To jest właśnie te pismo, które napisałem odręcznie w urzędzie w zusie w Wołominie i ta pani te pismo po prostu wysłała. W dalszym ciągu odpowiedzi, jak mówiłem, nie ma. Jest tylko opcja taka, że jest, Oliwia jest zarejestrowana, ale zasiłek w dalszym ciągu nie jest przyznany. No tak się wkurzyłem, bo pani powiedziała mi, że bo było to drugiego sierpnia, kiedy, kiedy te pismo składałem. Pani powiedziała, że maksimum dwa tygodnie powinna być jakaś reakcja na ten temat. Nie było żadnej. Wobec powyższego dzwoniłem też jeszcze po tej, po, po tej informacji jeszcze raz do zusu na infolinię. No stwierdzono, że się należy, ale nie wiadomo, dlaczego nie jest przyznany. Wobec powyższego poszedłem jeszcze raz do zusu, bo, bo dzisiaj jest trzeci, a ja byłem w zusie bodajże trzydziestego sierpnia.
I co pani w zusie mi powiedziała? Wziąłem córkę i żonę razem w tym zusie, pokazuję, mówię, to jest moja żona, to jest moja córka. Co ja mam jeszcze zrobić, żeby ten zasiłek był już wreszcie zdecydowane, że, że on się mi należy i że jest przyznany? Pani powiedziała mi tak, że oni w tej sprawie tutaj w zusie w Wołominie nie mogą wiele nic zrobić, ponieważ to nie od nich zależy. Stwierdziła, że decyzję, decyzję o zasiłku pięćset plus nie podejmuje ZUS w Wołominie, tylko jest siedziba w centrali, to chyba bodajże dla całej Polski, że te decyzje o pięćset plus podejmuje jakaś osoba w Białymstoku. Podała mi y, imię i nazwisko tej osoby, nie będę tu powtarzał na filmie YouTube, jak ta osoba się nazywa, i podała mi numer telefonu do tej osoby, żeby się samemu z tą osobą skontaktować. Ale słuchajcie, jaka jest sprawa. Dzisiaj jest trzeci, ja bodajże od trzydziestego sierpnia, to kilka dni, kilka dni z rzędu dzwonię pod ten numer, numer zupełnie nie odpowiada. Nie ma żadnej reakcji, po prostu głuchy telefon. Telefon jakby był niezajęty, ale nikt tego telefonu nie odbiera. No wobec tego ja nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, po prostu jest taka sytuacja patowa, że nie ma się do kogo w tej sprawie zwrócić, nie ma gdzie interweniować. Po prostu ręce opadają. No jakaś, jakaś bezsilność, jakiś fatum chyba mnie prześladuje, bo ile ja się już za tym nachodziłem. Żeby dla mojej, czy moja córka jest gorsza od innych dzieci, bo ja nie mogę tego zrozumieć. Jaki jest powód? Przyznają uchodźcom, przyznają innym dzieciom, polskim i jakimś, nie wiem, z rodzin mieszanych, a mi nie chcą po prostu w jakiś sposób przyznać. Ja nie wiem, czy to jest jakieś celowe działanie, czy to po prostu jest jakiś popro-, no, fatalny przypadek. No nie umiem sobie tego wytłumaczyć. Może mi ktoś podpowie, co w tej sprawie zrobić, gdzie się udać i gdzie interweniować, bo ja już po prostu na to nie mam siły. Jak wiecie, teraz nie mam jeszcze pracy po tym rozbitym samochodzie. No, sytuacja z samochodem jest taka, że z tym, który mam w naprawie, to jeszcze Jeszcze po prostu nie mam żadnej decyzji. Rzeczoznawca podobno obejrzał, ale jeszcze nie jest nic zdecydowane, czy będą go remontować, czy będzie do kasacji, czy co będzie. Dopiero myślę, że ta informacja będzie jakaś po niedzieli. A odnośnie tego samochodu nowego, który kupiłem, zarejestrowałem go. Mogę jeździć, co prawda, już w tym Uberze i Bolcie, ale po prostu nie do końca legalnie, bo nie mam licencji na samochód. A na tą licencję trzeba czekać trzy tygodnie. I także jestem w kropce. No jeszcze trzy tygodnie minimum mam czekania, żeby po prostu móc legalnie pracować. I zasiłku nie ma, no nic nie ma, po prostu jestem zbulwersowany tym, jak się po prostu ludzi traktuje. To jest coś okropnego. Nie wiem, może ktoś z widzów mi podpowie, gdzie w tej sprawie się udać i co zrobić. Mam pewien pomysł, ale nie wiem, czy ten pomysł realizować. Chciałem zainteresować po prostu tą sprawą jakieś, no nie będę mówił kogo, ale nie chcę, nie chcę po prostu na razie zapeszać. Jestem po prostu wściekły, jak polskie państwo, polski ZUS traktuje swoich obywateli. Że oni nie mogą stwierdzić, że to jest moje dziecko. Pojechałem pewnie na Filipiny i adoptowałem sobie jakieś. Fikcyjną żonę sobie pewnie wziąłem. No, po prostu szok. Nie wiem, nie wiem jak na to reagować, nie wiem co mam zrobić, ale po prostu tytuł tego filmu, jaki nadałem, po prostu wynika z mojej bezsilności. W poprzednim, w poprzednim filmie mówiłem, że po prostu jestem tym wszystkim załamany, ale widzicie, ja tego nie przedstawiałem do tej pory, ponieważ nie chciałem tego tematu podejmować, bo to jest bardzo dla mnie trudny temat. No, nie chcę się tu wdawać w politykę, nie wiem, nie wiem, co jest tego przyczyną, może podpowiecie mi, co w tej sprawie zrobić. Bo no, ja po prostu, no jak dałem tytuł temu filmowi, ręce opadają, bo faktycznie mi te ręce opadają. Już nie wiem, czego się czepić. Nie wiem, same problemy. Czy ktoś mi pomoże to wyjaśnić? Gdzie się z tym udać? Może ktoś ma jakieś znajomości w tej sprawie, może jakieś informacje z moich widzów. Może niech mi ktoś coś podpowie, co z tym zrobić tematem. Bo dlaczego moja córka ma nie mieć zasiłku, skoro wszystkie dzieci mają? Uchodźców mają, inne mają, a moja córka nie ma zasiłku tyle czasu. Po prostu to jest jakaś masakra.
Popatrzcie, to jest akt urodzenia mojej córki, Oliwia Angelika Stańczuk, urodzona dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Bogo, Filipiny. Ojciec Sławomir Tadeusz Stańczuk, żona, matka Minet Machinaj. I czy tutaj jest coś takiego, po czym nie można stwierdzić, że ja jestem ojcem tego dziecka? No to jest chyba jakiś kosmos. Popatrzcie sobie na ten druk. Czy on nie jest czytelny? Czy po tym się nie da stwierdzić, kto jest ojcem dziecka? Czy to nie jest fatum, jakie mnie po prostu prześladuje? Problem goni problem. Ja po prostu jestem tym wszystkim już tak wykończony, że, że po, nie wiem, no nie wiem, nie, nie wiem od czego zacząć, nie wiem co robić, co z tym począć, gdzie interweniować, podpowiedzcie mi coś. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mój kanał, dziękuję moim patronom Dariusz Kaszuba i Antoni Kalukiewicz oraz tym, którzy wspierają mnie na kanale. Może poradzicie coś mi na ten temat. To wszystko, co chciałem w dzisiejszym filmie Wam przedstawić.